Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o powrocie wykrzywionych wież w sezonie 5. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, która ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału i swoją drogą jest tam jeszcze link do filmu z konkursem na sprzęt gamingowy. Wszystkie informacje na temat konkursu znajdziecie po wejściu na odcinek konkursowy, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Nowy sezon 5 rozdziału drugiego już dosłownie za kilka dni oficjalnie trafi na serwery Fortnite'a. Jak dobrze wiecie, każdego dnia dostajemy nowe informacje na temat możliwych zmian w nowym sezonie oraz bardzo dużo nowości. Jedną z najnowszych informacji, która pojawiła się w ostatnim czasie, to powrót kilku miejscówek ze starej mapy rozdziału pierwszego, czyli są to miejscówki takie jak Lepki Lasek, Farma Furii, Stęchły Skład i bardzo dużo innych miejscówek. Jednakże pod uwagę wszyscy biorą tutaj wykrzywione wieże, a tylko przez jeden mały post dyrektora Fortnite. Oczywiście, jeżeli mowa tutaj o dyrektorze Fortnite, to chyba wszyscy dobrze wiedzą, że chodzi o tego pana. To właśnie on prawie w każdym sezonie daje nam małe podpowiedzi odnośnie tego, co w późniejszym czasie będzie działo się w grze. Zazwyczaj jednak robi to za pomocą zmiany swojej lokalizacji konta na Twitterze, jednakże teraz jest w zmodyfikowanym busie bojowym. Tym razem jednak zamiast zmienić swoją lokalizację, wstawił zdjęcie kamienia upamiętniającego wykrzywione wieże z rozdziału pierwszego. Od razu masa osób zaczęła spekulować, czy to wszystko może być powiązane bezpośrednio z grą Fortnite. Duża część osób twierdzi, że nie, jednakże są też osoby, które nadal myślą, że to wszystko nie zostało zrobione przypadkowo. Sam fakt tego, że zrobił to właśnie Donald Mustard, może podpowiadać nam o dosłownie wszystkim. Teraz pada pytanie, ale dlaczego na mapie Fortnite miałyby pojawić się stare miejscówki z rozdziału pierwszego? Już wam mówię. Jak dobrze wiecie, już 1 grudnia o godzinie 22 rozpocznie się wielka walka z potężnym Galactusem. Galactus za wszelką cenę będzie chciał zdobyć Nexus, czyli punkt zerowy. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to punkt zerowy ponad rok temu wciągnął naszą starą mapę i stworzył dla nas nową, całkowicie inną, na której teraz gramy. Dodatkowo jest on w stanie przenosić różne rzeczy z przeszłości na obecną mapę. Możemy się tego dowiedzieć ze zwiastunu, który zapowiedział nowy sezon 10 jeszcze rozdziału pierwszego. Na tym filmiku mogliśmy zobaczyć mały wybuch Nexusu i przywrócenie starych miejsc na mapę Fortnite. W tym przypadku może być całkowicie inaczej, jednakże na pewno nie dowiemy się niczego przed startem nowego sezonu. Taką małą ciekawostką jest to, że na grafice promocyjnej 2 dni temu został przedstawiony punkt zerowy. Na filmie, który był wczoraj na kanale, powiedziałem, że przedstawia ona tylko i wyłącznie postacie, które lecą jetpackiem. Jednakże do końca tak nie jest. Jeżeli każdy z was się dobrze przyjrzy, w tle zobaczy jakieś wielkie rozwalone miejsce i co najciekawsze, punkt zerowy. W lewym dolnym rogu tej grafiki widać takie białe promienie, które przypominają dokładnie ten sam efekt, co w sezonie 10. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to właśnie wtedy Nexus pierwszy raz był dostępny na mapie i stworzył dookoła siebie to samo co na grafice. Na ten moment niestety nie ustalono dokładnie, które miejsce przedstawia ta grafika, jednakże na pewno musimy wykluczyć teorię o tym, że Nexus znajduje się w Wielkiej Górze obok Kociego Kącika. A tylko dlatego, że na grafice teren, w którym jest punkt zerowy, jest bardziej płaski i nie ma dużych gór, jak właśnie w tamtym miejscu. Tak więc teraz już powoli można stwierdzić, że miejscem, w którym znajduje się Nexus, to ruiny, czyli środek mapy. Na mapie Fortnite nie ma innego miejsca, które również jak ta miejscówka miała aż tak dużo zmian w ciągu 4 sezonów. Co ciekawe, wczoraj o godzinie 18 na oficjalnym Twitterze od Fortnite pojawił się kolejny zwiastun wydarzenia z Galactusem. Niestety, ale przedstawia ona tą samą grafikę co ostatnio, jednakże jest troszkę inny opis. Tym razem możemy dowiedzieć się, że Galactus łaknie punktu zerowego i zbliża się do naszej mapy. Nie daje nam to za dużo podpowiedzi, jednakże na pewno coś pojawi się już na dniach. Krótko mówiąc, 1 grudnia Galactus zaatakuje mapę po to, by zdobyć Nexus. Głównie spowoduje on zniszczenia w środkowej części mapy, czyli tam, gdzie teraz znajduje się Nexus. Na start nowego sezonu będziemy mogli zobaczyć dopiero te zmiany, jednakże zwycięzca w tej walce prawdopodobnie nie zostanie wyłoniony. Ze zwiastunu, które pojawiło się w plikach gry, całe te wydarzenie będzie miało swoją kontynuację w nowym sezonie 5. Teraz pozostało nam tylko oczekiwanie na jakiekolwiek zmiany w temacie Galactusa i całego eventu, ponieważ to ono w głównej mierze zadecyduje o nowych miejscówkach i wszystkich zmianach nowego sezonu. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące powrotu starych miejscówek do Fortnite'a. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące sezonu 5 w rozdziale drugim. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale.
W komentarzach dajcie koniecznie znać, czy według was wykrzywione wieże powrócą do Fortnite'a. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!